No, zobaczymy, czy Jasia się teraz przekręci na plecki.
Ja się przykręcić na boczki.
No, zaraz zobaczymy, bo mama go nakręca. Zobaczymy, czy się przekręci teraz. No, dawaj na plecki. Opa! No pięknie. Leziemy sobie? Ho! A może teraz na brzusze? Andruśka, odejdź od niego, proszę.
Ja jestem czasami, ja też jestem na blisku.
No.
Chcę iść tam.
Co jest?
Chcę, ja chcę się tam zamieść do baby Jagi i zaprowadzić tu. Jak ja będzie ze mną biegał.
Uważaj, uważaj.